Siema.
Siema.
Słuchajcie, <clears throat> mamy dla was konkurs bożonarodzeniowy. Ciężko mi to powiedzieć. Nie zrobiliśmy na chyba dwa i pół tysiąca, trzy i pół tysiąca subskrypcji, także robimy wam dla was na święta, dla widzów robimy na święta konkurs. Yy, taki mały, ale jeszcze jedną informację mamy, że yy, zaczęliśmy yy, współpracę z YouTube'em tak jakby. Yy, mamy już wspieranie włączone, także kto ma ochotę nas wspierać w tym, co robimy, także zapraszamy do wspierania. I co?
Zostawcie lajka i komentarz.
Zostawcie lajka i komentarz. Także co, co, co można zgarnąć w konkursie? Pierwsze miejsce to jest... Mati będzie kamerował, ja będę... Słuchajcie, kalendarz Cieszyńscy Motocykliści, który, który jest yy, przeznaczony na cel charytatywny. Tutaj zbieramy, nie będę odwracał, zbieramy do, do, do takiego sanitariusza w Cieszynie, który miał wypadek na motocyklu. Także ten kalendarz przeznaczamy na, na ten, na yy, konkurs. Sorry, nie my, tylko Moira. Moira A T V yy, dla was przeznaczył ten kalendarz. Tak. I tu będzie tak, pierwsze miejsce jest kalendarz, smycz plus wlepy Podlewski, Zryty Moto, Enduro C D X, C X D, sorry, i Enduro Mati A T V. Drugie miejsce y, Smar Motul, y, wlepy Mati A T V i Enduro C X D. Trzecie miejsce jest y, Kubek Mati A T V, nasz, wlepy Mati A T V, A G Grafik i Sąsiad Vlog. Teraz co trzeba zrobić? Y, trzeba zaobserwować konto na Instagramie, y, utworzyć posta konkursowego na Instagramie i oznaczyć nas. Dwa, trzeba dać y, komentarz y, Boże Narodzenie. Trzy, co trzy? Łapkę zostawić i, i koment-, komentarz to trzeba oczywiście.
Komentarz.
No i co? I losowanie zrobimy dwudziestego piątego grudnia o godzinie dziewiętnastej. Jeszcze to gdzieś podamy. Myślę, że o dziewiętnastej
Albo o dwudziestej.
albo o dwudziestej. To jeszcze podamy na Instagramie. Także co? Bierzcie, bierzcie udział w konkursie. To macie taki na Boże Narodzenie zrobiony konkurs szybki. I co? Udostępniajcie to, żeby jak najwięcej osób brało udział. I co? Powodzenia życzymy. Nara. Trzymajcie się. Pozdro.
Nara.
Dzięki Moira jeszcze raz za kalendarz, za, za sponsorowanie kalendarza dla widzów. Słuchajcie, taki mały szczegół. W tym kalendarzu jest Mati oczywiście.
Akcja jest y, całkowicie charytatywna. Jeżeli by ktoś chciał nabyć taki kalendarz, to jest za cztery dychy u nas do nabycia każda ilość, jeżeli ktoś by był chętny. Także na Instagramie można się odezwać do nas. Wyślemy, nie ma problem. Tu jest Mat jeszcze. Także to taki mały szczegół zapomnieliśmy, że, tu, że to jest cel charytatywny, tak? Zbieramy do, do kolegi, który miał wypadek motocyklowy. Także jeżeli ktoś jest chętny, proszę się odezwać na Instagramie. Pozdro.